Siema, z tej strony Krantiks, to kolejny odcinek z, z Kingdom Rush. Lecimy. Lawowe. No i to jest takie potężne. Uwielbiam tą artylerię. A.
Fully loaded!
A.
For honor and glory!
Mm.
Want some? For the king!
Tutaj maga.
Might and magic.
To jest... Tak, nie wiem, tak, tak.
To the king, baby! Archers ready?
Maga jakiegoś, dobra.
Like a charm.
Idą na starcie brygadziści. To łatwe. O zniszczenia. Jak sześciu chyba tu było, z tego co widziałem. No, bo nie będzie już takie łatwe, myślałem. Jeden raz. Wolfy, bandyci, brygadziści. No.
Have at thee! Freedom!
A ci jakie teraz mają? Jakbym mógł kliknąć. dziewięćdziesiąt trzy sześć. A to oni mocni są teraz.
Reinforce!
O, szkielety. Skeleton. Oni będą tak wychodzić tak losowo. Oni mają jakiś armor? Nie mają armora. Mają dziewięćdziesiąt H P. No, tyle. Tutaj właśnie tą Teslę chcę dać na te szkielety. Co? Bandyci, brygadziści, wolfy. No to łatwe. Tu jeden padł. Ciach, ciach.
To battle!
Na idealną obronę na te szkielety zrobiłem. O.
Freedom!
Oh no. Trochę tego gówna idzie.
Reinforce!
Dobra.
Fully loaded!
Najgorsze szkielety.
Ja nic nie robię.
Kasper, nagrywam.
Papier.
Zamknij drzwi. Dobra. Ym... No szkielety w sumie na razie nie są jakimś wielkim problemem. Gargulce i gargulce. No ja mam też dobrą obronę na gargulce. No najgorzej, bo te szkielety idą. Dobra. No z gargulcy oni będą nawalać szkielety.
To battle!
Ty, a tu na końcu? Poczekaj, co teraz? Nie, dobra.
Bullseye!
To przejdą. No ale ja nie mogę nic z tym zrobić. Muszę tutaj poulepszać ich. Maga najlepiej bym ulepszył tutaj. Dobra, tylko cztery serca na razie. Co to? Demon Spawn. Magic Resistance, Infernal Combustion. O ja pierdolę. Ale co to znaczy Infernal Combustion? Dark Knight. A. Te demony, ale... Regenerują się? Nie, one się nie regenerują. No mają tylko na magię odporność, więc to nie jest jakiś problem.
Freedom! Reinforce! Want some? Get some!
Kurde, jeszcze jeden przejdzie. No, co ja mam z tym zrobić? Tych ulepszę może. O!
Charge! For honor and glory!
No, wargi idą, no nie. I tą Teslę. Ta Tesla jest tańsza na szczęście, więc A jest lepsza. No, gargulce znowu. To jakiegoś tutaj maga ulepszy. Tutaj jeszcze jakiegoś maga postawię, dobra.
I put a spell on you.
Mm, dużo tych demonów idzie. No idzie ten Dark Knight. Aha, czyli jak ten. Jak on stechnie, to jeszcze bije moich ten. No. Nie.
Might and magic.
Dobra. Mało ich przeszło. Szczęście. Ma lek lekko większy zasięg. A mniejszy zasięg. Ale, ale dobra jest. Eee, jeszcze trochę. I będę tę Teslę miał. A tam po prawej jest miazga. Tutaj jest gorzej troszeczkę, ale zaraz nie będzie, nie będzie tak gorzej, jak zrobię tę Teslę.
To battle!
A, Tesla. O, i to jest takie O P. Pa. I to, to, to też jest takie zajebiste. No patrzcie, leci se. Demon Lord idzie jakiś. Shield Others. Aha, czyli to robi takie coś, że te inne nie będą dostały obrażeń, bo no.
Freedom!
Ogień ogniem zwalczamy. sześćdziesiąt H P ma. Bandyci. Wolf, Warg, Demon Hound, Demon Lord, Demon Spawn. Ja pierdolę, ile tego tu idzie po tej, po tej lewej stronie. Nie dostałem obrażeń. Okej, ten padł. O, idzie jakiś lepszy Skeleton Knight.
Ride the lightning!
O, i takie coś, to też bije. Demon Hound, Magic Internet. Mm. Po prostu działają jak te worgi, tylko mają yy, odporność na magię i tyle.
Ride the lightning!
I to jeszcze ulepszę i tyle. Dobra.
Ride the lightning!
I teraz tutaj tak robię.
Reinforce!
Bandyci brygadziści, nie? To na razie, na razie chill. Coś tam dostaję. Ale od tego to jest takie dobre. Nie wiem.
Like a charm.
To będzie chyba łatwiejsze nawet od poprzedniego.
To coś muszę tutaj więcej robić.
To the king, baby!
No tam po, po, po lewo to na razie easy idzie. No. No nic robić nie muszę. Dobra. Szkielety najgorsze. Czy one jakby nic nie robią?
Fully loaded!
Tutaj też coś le. Idą, idą wargi. Wiem, że to może być tak O P. Oni mają za dużo H P, kurde. No. Demon Lord. No, sto pięćdziesiąt H P. No.
Charged and ready.
Kolejna. Oh no. Dobra. Padł. O, Dark Slayer idzie. No to będzie miał troszkę przesrane ten Dark Slayer.
I put a spell on you.
Jeszcze jak idzie pierwszy, no to... Peh. To, to w sumie będzie coś robiło? E, dużo mu robi. Dobra. No to jest piękne, po prostu piękne. Ten Lord, Demon Hunt, Demon Spawn. No i padają. Jak muchy normalnie.
Ride the lightning! For the king!
A, tylko jednego dał. I dwóm, tym dwóm. Ja bym tutaj dał, żeby mieli większy pancerz.
To battle! Ride the lightning!
Rocket Rider, Rocket Rider. A najlepsze jest to, że to bije jeszcze w powietrzu. Tylko nie wiem, ile to będzie biło w powietrzu, ale sprawdzimy.
Ride the lightning!
Jakby Tesla mam zrobione, więc mogę magów teraz ulepszyć. A. Dobra, jakby nie ma problemu z nimi.
Dodge this!
Jak był problem z latającymi tutaj, to teraz nie będzie w ogóle. Bandyci, Dark Slayery, a tutaj nie widziałem.
Might and magic.
Dobra. To Sorcerer Mag. Harvest Psychical e, Armor for five seconds. O, to, to jest dobre. Dobra, jeszcze dwie fale zostały tylko. Która minuta odcinka? E, trzynasta? Coś łatwo idzie. Nie, jak to jest krótsze na pewno od tamtej. Ten Holy Order teraz muszę zrobić. Dobra. Let there be light. To jest, to, to chcę. Dwa Dark Slayery, nic prostszego.
Freedom!
Jeszcze z tymi będą się bili, to nie mają szans w ogóle.
Feel my wrath!
On ledwego, ledwo jednego rozwala.
Feel my wrath!
Dobra. Shadow Archer, bandyci. O kur... to tam już więcej idzie tego.
Feel my wrath!
Dobra. Damy radę. Can heal their wounds with holy light whenever they are injured. O, to, to jest toper. To jeszcze to użyję. Ci Shadow Archery, nie wiem, co oni próbują tu jeszcze zrobić.
Let there be light!
Ciach. Teraz będzie tylko łatwiej.
Let there be Light. Reinforce!
czterysta H P ma tylko. Oni się healują normalnie.
Light, no mercy.
Armor high. Nie wiem. Dark Slayer, Dark Knight, Brigand, Demon Lord, Demon Spawn. Dwa, dwa lordy idą. Tym razem. Nie wiem, mogę to puścić, bo oni i tak nie mają szans jakby tutaj przejść.
Archers ready. Bullseye!
No ja wszystko ulepszyłem. Nie będzie na trzy gwiazdki, ale no trudno, nie miałem nic na latające. A i tak gorzej nic nie może. Ci teraz będą mieli taką odporność na niego, że nic nie zrobi. Nie wiem. <laughs> Co to jest? No może... Chociaż ta Tesla jest super.
To battle!
Ciach, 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 ciach. Tak, stój w tym jak najdłużej.
Dusty! Dusty!
<laughs> Zajebiste.
Locked and loaded. Freedom!
Jeszcze szkielety jakieś tu idą.
One shot.
Dobra, i tyle. Mamy zrobione. Mogę to zrobić. Barak Train Soldier even more health. No to byłoby na tyle, widzowie. Dajcie znać, czy się podobało. Stawcie łapkę w górę, suba, dzwonek. No, no siema.